Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii Minecraft Poradnik i dzisiejszym tematem będą netherowe cegły. Serdecznie zapraszam do oglądania. Netherowe cegły naturalnie możecie zobaczyć w strukturach netheru, takich jak bastion, twierdze, ale można też je samemu stworzyć. Potrzebujemy do tego przede wszystkim netherracku, który, jak wiecie, w netherze występuje dość powszechnie. Następnie taki netherrack trzeba przepalić na netherową cegłę w piecu. Co dalej? Dalej tak naprawdę potrzebujemy już tylko, jeżeli byśmy chcieli mieć zwykłe netherowe cegły, potrzebujemy mieć tylko crafting table i z 4 netherowych cegieł uzyskujemy blok netherowej cegły. A z kolei, jeżeli byśmy chcieli mieć czerwoną netherową cegłę, no to musimy poszukać w bastionie netherowych brodawek. I najlepiej, nie ukrywajmy, trzeba je rozmnożyć, jeżeli byśmy chcieli budować budynki z netherowych czerwonych cegieł. Także, ale da się to, jak najbardziej da się to robić, to nie jest jakieś wyzwanie. Ale może o tym, jak sadzić netherowe brodawki, opowiem w kolejnym odcinku, a mam nadzieję, że na tyle dzisiaj było dla Was przydatnych informacji. Potraficie już stworzyć netherowe cegły, czerwone netherowe cegły, także serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.